Hej, tu Marta, Pipilotka. Zapraszam Was na kolejny film z serii Pipilotka kupuje, zakupy Pipilotki, ponieważ dostaję od Was dużo komentarzy, że bardzo podobał Wam się film o zakupach z Biedronki. Mówicie mi, że nie kupowaliście pewnych rzeczy, nie widzieliście, nie wiedzieliście, że takie produkty są w Biedronce i chciałybyście zobaczyć, co kupuję w innych sklepach. A że udało mi się dzisiaj wyskoczyć do miasta i zahaczyć od Lidla, to od razu na świeżo, na szybko nagrywam Wam film z zakupami z Lidla. Nie wiem, czy było widać, czy widać, że się zmieniła trochę perspektywa, bo zapomniałam oczywiście, jak to ja zabrać paragon z torebki, dlatego szybko pobiegłam i teraz będę Wam pokazywać produkty, które kupuję w Lidlu i od razu powiem Wam ceny. Trochę poszeleszczę, ale powiem Wam, że to nie były takie standardowe zakupy. Ja bardzo dawno już nie byłam w Lidlu. U nas w Opolu te Lidly <laughs> się porozbudowywały i mi jakoś tam ciężej robić zakupy. I już tak rzadko bywam w nim, ponieważ no, mam Biedronkę na miejscu, więc jakoś tak się przerzuciłam na Biedronkę. A kiedyś nie znosiłam robić zakupów w Biedronce. Lidla miałam pod nosem, pod domem, pod blokiem, że tak powiem, i zawsze tylko tam robiłam zakupy. Generalnie mogę Wam kilka ciekawostek powiedzieć na temat Lidla, znaczy kilka, no nie wiem czy kilka, ale kiedyś się dowiedziałam, ale to było lata temu, standardy też się już zmieniły, ale kiedyś koleżanka mi powiedziała, że czytała pismo takie branżowe, ona pracuje w produkcji żywności i powiedziała, że Lidl wypadał najlepiej w rankingu, jeżeli chodzi o jakość owoców i warzyw. Także nawet jeżeli kupujecie tam owoce i warzywa, no to właśnie warto. Możecie tutaj sobie przybić piątkę. <laughs> Ja lubiłam zawsze warzywa i owoce z Lidla, ponieważ nie dość, że był duży wybór, to zawsze one były dobrej jakości. Ja dzisiaj, tak jak mówię, to nie są takie pełne zakupy, jakie ja zazwyczaj robię w takich sklepach, jakie ja robiłam w Lidlu, ale pokażę Wam, co dzisiaj udało mi się znaleźć, co dzisiaj fajnego wyhaczyłam. Ja tutaj mam to wszystko z tyłu ustawione, także będę się odwracać co jakiś czas. Zacznę od skyru. Skyr też z Piątnicy, też kupuję go w Biedronce, czy nawet w delikatesach Centrum. Czekajcie, muszę się podrapać, bo mnie coś tutaj swędzi. Zawsze jak właśnie się spieszę, jak chcę coś nagrać, to różne rzeczy mnie tutaj rozpraszają. Ja Wam powiem, ile on kosztuje. Zaraz Wam powiem, dlaczego znowu o tym skyrze mówię. Serek, skyr pitny, nie, skyr też będzie. Skyr owocowy. Widzicie, mogłam to tak poukładać, żeby było, jest, Piątnica, skyr naturalny, dwie sztuki, sztuka złoty 89. Ja tego skyru Wcześniej nie kupowałam, bo ja bardzo lubię serek wiejski, ale skyr ma dużo więcej białka, mniej tłuszczu i jakoś tak bardziej mi pasuje do gofrów. Ja go używam często do gofrów i do naleśników, ale nie do samego robienia ciasta, chociaż do placuszków też by się nadawał i wtedy takich bananowych, wtedy fajnie podbija się białko, a białko to sytość, a nie aż tak dużo kalorii, ale ja go daję na wierzch i na to dżemik, zazwyczaj jakiś bezcukrowy i mam pyszne, pyszne coś a la bita śmietana. Chociaż ja akurat gofru z bitą śmietaną za bardzo nie lubię, ja wolę coś takiego właśnie bardziej treściwego. Właśnie żeby się najeść, bo gofry to są same węglowodany, żeby je trochę dobiałczyć, no to warto właśnie takiego skyru użyć naturalnego. Wiecie, taki skyr naturalny to jest tylko 64 kalorie w 100 gramach, to jest 150-gramowy kubeczek. Można sobie dorzucić właśnie powidła, które no ja robię bez cukru, czy właśnie jakiś dżemik bezcukrowy, czy owoce świeże, mrożone i macie super taki deserek. Tam mi oczywiście coś puka, bo my oczywiście remontowo na dworze, także no wybaczcie jak zawsze. W Lidlu też można dostać skyr pitny. I to też jest super sprawa, ja uwielbiam ten smak. Powiem Wam taką ciekawostkę, kiedy byłam, ile ja miałam lat wtedy? 16? Czy 17? W każdym razie pierwszy raz pojechałam do Holandii, do pracy, tutaj na Opolszczyźnie to się zdarzało, tak się zarabiało na studia, na mieszkanie, na swoje potrzeby. No to właśnie u nas jeszcze wtedy nie było takich gęstych, dobrych jogurtów, a w Holandii były i były bardzo tanie i ja zawsze sobie kupowałam taki duży kubek jogurtu, to był jogurt naturalny, nie jogurt pitny, nienaturalny, jogurt brzoskwinia marakuja. Ja go kochałam, ja go uwielbiałam, on był przepyszny i to mi właśnie przypomina o tym jogurcie. Oczywiście są już też inne jogurty o tym smaku, ale one są bardzo dużo, wysoko cukrowe. A te tutaj mają bardzo mało cukru, nie mają tłuszczu, a mają dużo białka, więc czasami kupuję, chociaż zazwyczaj wypija go moja córka, ale ja sobie też czasami gdzieś łyknę. Można też sobie właśnie do płatków dodać, jak jemy płatki owsiane na przykład dla smaku. Są też waniliowe i chyba jagodowe, z tego co pamiętam, nie wiem czy truskawkowe. I ten pitny jogurt, jogurt pitny, skyr pitny kosztuje 3,77. No, do najtańszych nie należy, ale jeżeli macie na przykład, jesteście na uczelni, jesteście w pracy i macie ochotę na zdrową przekąskę, to ja bym na przykład, wypiła taki skyr i bym zjadła bułkę pełnoziarnistą z ziarnami, jakąś świeżą z piekarni albo upieczoną, jeżeli macie Thermomix, no to w Thermomixie, jeżeli nie, to po prostu w domu. On ma w 100 gramach 80 kalorii, tu jest 350 gramów, czyli razy 3, 3 razy 8, 24, plus jeszcze połowa, no to około niecałe 300 kalorii, taki kubek, no, znaczy taki kubek, taki jogurt, no to jest dość dużo. Nie wiem, czy zależy ile, czy liczycie kalorie, czy nie.
Albo wypić pół i zjeść tą bułę, albo bez buły, ale ja lubię z bułą, chociaż ja najbardziej na drugie śniadanie na uczelni to lubiłam kefir i bułę, albo maślankę i bułę, bo ja lubię takie kwaskowate smaki. Także skyr polecam też pitny. Co dalej? Co jeszcze kupuję w Lidlu? Ja kupuję fasolę czerwoną. Ja kupuję fasolę czerwoną, ja jej używam do chili con carne robię. Mięso mielone, pomidory z puszki albo przecier pomidorowy, czy tam passata, czerwona cebula i kukurydza. I to jest super sprawa. I do też brownie. Można zrobić brownie fasolowe. Też jest bardzo dobre. Zamiast mąki odcedzoną, wypłukaną fasolę się daje. Jest bardzo dobre, moja rodzina lubi. U mnie na blogu jest przepis. Jak będę pamiętać, to podlinkuję ten przepis. I tutaj fasola, fasola, fasola. Miałam sobie właściwie, wiecie, co miałam zrobić? Pozakreślać sobie to, co ja chcę Wam pokazać i Wam tutaj ceny po prostu łatwiej by mi było znaleźć. A tak to teraz będę Was tu zagadywać, żebyście się nie nudzili. Jeszcze mi się bateria rozładowywuje. Brokuły, mus, banany, mus, fasola, puszka. 2,18. Fajna sprawa, duża sytość. Czekajcie, muszę kliknąć, bo mnie to denerwuje. No i zdrowa, nie? A puszka się przydaje. My takie puszki zużyte na przykład malujemy sprayem i mamy na długopisy albo na jakieś narzędzia w garażu. Dobra, lecimy dalej, bo czas leci. Ja lubię kupować te tematyczne makarony. Tu jest świąteczny, to moja córeczka się bardzo ucieszy. Miałam też świąteczny z choineczkami na święta Bożego Narodzenia, a teraz kupiłam taki i zaraz Wam powiem, makaron warzywny to nie. Makaron 500 gramów, to chyba będzie ten. Tak, makaron 500 gramów, bo mam jeszcze makaron, zaraz zobaczycie, ten kosztował 5,99. Tak mi się wydaje, bo widzicie, tych makaronów trochę tu mam. Dalej polecimy. Jak coś się zmieni, to Wam napiszę. Kochana moja, <laughs> córeczka moja poprosiła, żebym jej kupiła z Pepą. Makaron nie było, ale ona ostatnio Minionki oglądała na wieczorze filmowym, bo mamy takie wieczory filmowe i dlatego jej taki makaron kupiłam. I zaraz Wam powiem, jeżeli znajdę. A jeżeli nie, to wiecie co, to Wam napiszę na dole, bo szkoda. A, makaron dla dzieci. 4,75 i on ile ma gramów? 100, 200, 300, 400, 500 też. 500, widzicie, jest tańszy niż ten tematyczny. I jeszcze kupiłam Barillę kilogramową. Ja uwielbiam makarony Barilla. W Biedronce można w fajnych cenach dostać te Barille. A tutaj zaraz zobaczymy, czy tu jest jako Barilla, czy jako też makaron. Brokuły, gruszka, piątnica, gruszka. Czyżby nie było?
Kupiłam sobie też biustonosz, jakby kogoś to interesowało. Ja lubię sobie taki czasem kupić sobie biustonosz w Lidlu, jakieś ubrania takie podstawowe, bo są fajne. No niestety, ja nie popatrzyłam na cenę, on kosztował aż 8,99. Raczej, no wiecie, w porównaniu do tamtego makaronu to nawet wychodzi taniej, ale pamiętam, że w Biedronce można było taką barillę za 5-6 zł dostać kilogramową, jak rzucali, ale i tak się opłaca, bo barilla jest pyszna, bardzo, bardzo polecam. I do tego makaronu, a może i nie, bo ja raczej to kupuję do pizzy, kupuję taką mozzarellę mieloną. I ta mozzarella sertarty kosztuje 7,13 i to jest 300 gramów, to jest dużo. To jest taka większe opakowanie niż wcześniej były, niż kupowałam w Biedronce. Ja na przykład jak robię jakieś właśnie mini pizzerinki, mini pizze, duże pizze, to używam. Wiem, że lepiej by było kupić albo tą kulkę <laughs> mozzarellę, albo w kawałku, chociaż nie, moim zdaniem kulka jest najbardziej zbliżona do tej prawdziwej włoskiej, ale czasami kupuję taki, bo jest mi po prostu łatwiej i szybciej. I też ostatnio w komentarzu do biedronkowego filmu dostałam komentarz, że jak pokazywałam miks sałat, że to sama chemia, czy coś w tym stylu. Słuchajcie, no ja się staram zdrowo jeść, ale zimą nie zawsze się da wszystko takie super niepryskane i zdrowe jeść. Już mi sałaty wychodzą, ja już potem nie będę kupowała miksów sałat, ale ja lubię robić sobie sałatki takie świeże i to z tego nie zrezygnuję. Staram się jeść mrożone warzywa, które zachowują jak najwięcej wartości odżywczych, ale czasami mam ochotę na sałatkę i sobie kupię. Nie kupuję coli, nie kupuję żadnych gazowanych napojów. My w ogóle tego nie pijemy. Czasami mój mąż się skusi, gdzieś tam sobie kupi. Nie palę, nie piję, nie jem, no staram się. Teraz jest gorzej z tymi moimi słodyczami, bo ciągle coś od kogoś dostaję i czasami wieczorem, jak mam taki spadek energii, to czasem podjadam słodycze, nie ukrywam, ale ogólnie odżywiam się zdrowo, więc jeżeli ja sobie zjem tą sałatę, to lepiej chyba, żebym zjadła taką sałatę, niż zapaliła papierosa, prawda? <laughs> No. I parówki, to też może się ktoś przyczepić, ale ja już kiedyś bardzo, bardzo długie lata nie jadłam parówek. Teraz te parówki mają lepszy skład i ja lubię sobie czasami zjeść parówkę i moje dzieci też, córka nie, ale syn lubi. I tu jest 100%, 100 gramów produktu, jeszcze raz Wam powiem, bo nie umiem się wysłowić. Ze 100 gramów produktu, 100 gram produktów ze 100 gramów mięsa. Tutaj jakby nie ma jakichś dodatkowych składników chemicznych, bo to jest Peacock Pure ta seria. I aha, nie powiedziałam Wam, ile mozzarella kosztuje. I wiecie, mnie tam to, że ktoś mówi, że to są skóry zmielone, czy nawet paznokcie, nie wiem, mnie to jakoś tak nie rusza. <laughs> Mam nadzieję, że tak, znaczy z tymi paznokciami mam nadzieję, że tak nie jest. Jeżeli są skóry, Spoko. Zamiast kupować kolagen taki, wiecie, w proszku czy w tabletkach, to lepiej sobie zjeść taką parówę albo rosół ugotować i będziecie mieć bardziej jedną skórę. Ja jem śniadania białkowo-tłuszczowe i nie ukrywam, że czasami do tych śniadań białkowo-tłuszczowych zjadam parówę. I nie tłumaczę się w ogóle, bo po prostu tak jest. Dobra, i te parówy już Wam mówię, Peacock Pure, Peacock Pure, parówki albo Peacock Pure. Peacock parówki 5,49 i pokażę Wam jeszcze herbatki. Ja zazwyczaj kupuję te herbatki zielone Lord Nelson. Ja je lubię i ja je kupuję często właśnie. Jeszcze grejpfrutowe. Bo ja w takim okresie od jesieni do końca zimy, do lata w sumie wieczorem sobie lubię wypić herbatę, chociaż ostatnio, z wiekiem to chyba przychodzi, ostatnie lato to wieczorami pijałam miętkę z ogródka. Mam miętę, miętę cytrynową, miętę pomarańczową, więc też potem będę zaparzać, robić napary. Ja wiem, że to jest, wiecie, najlepiej liściaste herbaty pić, ale mi jest tak wygodnie i mi te herbaty smakują, więc kupuję. I ta herbata Lord Nelson herbata, czy będzie, zaraz Wam powiem. Herbata zielona 2,49, więc taka spoko cena. A teraz sobie wzięłam taką, bo słyszałam, że herbaty Tekhane są bardzo dobre. Chociaż już widzę, że ona będzie chyba miała, każda herbata będzie w innym opakowaniu, a to mnie bardzo denerwuje. Tak, zapomniałam o tym, bo już miałam herbaty Tekhane i rzeczywiście są dobre. Dlatego właśnie tamta mnie też przekonuje, bo one są luzem. No bo to jest tyle papieru, tyle śmieci, ale już Wam powiem, ile ta Tekhane kosztowała. Herbata Tekhane, już widzę, że długo herbaty 4,99, no to prawie dwa razy droższa. Ale spróbuję, powiem Wam, to jest cytrusowa, bo ja w ogóle lubię herbaty cytrusowe, ja lubię kwasiury, ogólnie takie właśnie mam smaki. I przedostatnia rzecz to są tortellini z pomidorami i mozzarellą. To nie są najlepsze z Lidla. Lepsze są w takim opakowaniu. Jeżeli oglądaliście film o Biedronce, to w podobnym opakowaniu jak w Biedronce, ale dzisiaj tylko były te w tym opakowaniu, tylko były z ricottą i szpinakiem, a ja chciałam z pomidorami i mozzarellą, bo u nas w Biedronce nie ma z pomidorami i mozzarellą. Nie wiem, co się dzieje. Muszę zajrzeć do miejscowości obok, gdzie tam zawsze kupowałam. Czy w ogóle wycofali je, czy tylko u nas w sklepie nie ma, bo to mnie denerwuje. Właśnie jechałam dzisiaj przez tą miejscowość, mogłam zobaczyć. Więc wzięłam te. Te nie są, jakby tyłka nie urywają, ale kupuję je czasami. Tu mój mąż zagląda mi, pewnie już jest głodny. <laughs> Usypiałam syna i wiecie, przyjechałam z miasta i widzę już, że dziecko głodne i zmęczone, bo na hasło obiad przyszło do domu, a on z dworu nie przychodzi w ogóle, jak ja go proszę.
I szybko zrobiłam, miałam przygotowane warzywa i mięso, więc tylko wrzuciłam i się gulasz gotował, a ja usypiałam małego, bo jednak się okazało, że nie dotrwał do obiadu. I to za to kocham Thermomix i dlatego sprzedaję Thermomixy, bo uważam, że ułatwiają życie takim osobom jak ja i nie tylko. I mi się gulasz 20 minut ugotował, teraz makaron. Jeszcze wrzuciłam w ogóle na naczynie do gotowania na parze w Thermomixie brokuł i mam obiad gotowy. I teraz zawołam męża i będziemy wcinać. Wam tylko powiem to tortellini. Tortellini, tortellini. Miałam je tu przedtem i co? I oczywiście je zgubiłam. A jeszcze wzięłam... Tu gdzieś to było. A, gnocchi i tortellini. 5,51 za 400 gramów. To taka dość dobra cena. I wzięłam sobie jakieś nasionka. Oczywiście mam pełno nasion kwiatów, ale nie mogłam się powstrzymać. I sałata dębolistna, to sobie posieję na rozsadę. I takie fajne kwiatki. Nemezja jawnostka. Nemezjan jawnostka. Bardzo ładna, jednoroczna, więc sobie gdzieś zasieję. Mam taką fazę na ogród. A jeszcze zapomniałam, że tofu kupiłam. Powiem Wam tylko, ile to tofu kosztowało. Tofu naturalne, ostatnio dawno nie jedliśmy. 4,50. Już zaglądam do lodówki, jestem tutaj. Jakby co? Takie ładne. Tofu naturalne. Coś z niego wykombinuję. Taczka jedzie mi pod domem. Dobra. Tak wyglądają moje dzisiejsze zakupy. Oczywiście kupiłam jeszcze banany, kupiłam jeszcze masło, kupiłam gruszki w konferencję, bo najbardziej lubimy, jakiegoś ogórka, ale chciałam Wam pokazać te rzeczy takie nietypowe, powiedzmy. Także no, tak wyglądają moje zakupy w Lidlu. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, że Wam się przyda, że sobie coś wybierzecie z tego i też sobie zakupicie w Lidlu. I mam nadzieję, że wrócicie do mnie na następny film. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do grupy Amatorzy Ogródka. Zapraszam na Instagram. Zapraszam na mój drugi Instagram Thermomix z Pipilotką. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam do zakupu Thermomixa i kończę już gadać. Pozdrawiam Was serdecznie, pa!